Everybody get your fucking hands up.
Siemanko, z tej strony P C Kacper. Dzisiaj sobie nagramy siewy, pszenicę będę siał. Tutaj już był odcinek z tego pola nagrywany, ale nie dokończyłem jeszcze do końca, więc będę dokończał. Zapraszam do oglądania. Ogień na tłoki. I lecimy z sianiem pszenicy. Ogółem sorry, że mnie długo nie było, ale nie miałem procesora i teraz już sobie kupiłem procesor Ryzen pięć tysięcy sześćset. I ogółem sorry, że tak długo mnie nie było, ale powróciłem dalej i będę coś wrzucał, nagrywał. Pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj całość dokończę, ale na pewno troszkę nagram, a w następnym odcinku będę też dokończał nagrywanie tego, bo jeszcze kawałeczek mi trochę zostało tego siania, więc tak. I ogółem mam słabego neta, więc dlatego muszę robić krótkie odcinki, bo później mi się strasznie długo wrzucają, a to tak bez sensu. Więc lepiej krótszy, żeby się szybciej wrzucił i będzie najlepiej, tak. Piszcie też komentarze, czy wam się filmy moje podobają i w ogóle.
Wbijajcie też na kanał P C Maniek. To jest mój ogółem kolega, on też tam jakieś filmy nagrywa, wrzuca czasem, jeżeli ma czas. I tak to jest. Ogółem może coś nagramy z multiplayer, jak będzie czas. Właśnie z tym P C Maniek. Bo już dawno było nagrywane, a trzeba coś nadrobić i wrzucać. Nadrobić to tyle czasu, co komputera nie miałem dobrego. Ale już teraz w końcu mam i jest git. Więc będę już miał czym nagrywać. Będzie co robić na odcinkach. Będzie się siało, kosiło i w ogóle. Ogółem może jeszcze nagram film, jak gram z swoim bratem, też z farminga, bo założyliśmy sobie mapkę, tylko że inną niż tą, co ja mam, co teraz gram. Kurde, ledwo co jedzie, koła się grzebią. Słabo. No jedź. Dasz radę. Dymi na czarno. Bierze olej pewnie. Ale ogień na tłoki jest moc. O, już teraz dobrze. Też się grzebie, ale daje radę jakoś tam. Jakoś tam daje radę. Może się zrobi sąsiadów, jeżeli będzie więcej osób na multiplayer. Każdy będzie miał swoje sprzęty i w ogóle.
Zrobimy sąsiadów. Też będzie co oglądać. Wbijajcie na kanał P C Kacper. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jak wam się podobają moje filmy, bo komentarz jest ważny, tak samo jak i łapka i sub. Lecimy. <clears throat> Podawajcie w komentarzach jakieś pomysły, co można jeszcze robić w farmingu. Jakie wam się jeszcze gierki podobają, które mógłbym nagrać. Mam C S A też mogę nagrać. Mam E T S A. Mam Farminga siedemnaście. Need for Speeda Payback mam. Need for Speeda Most Wanted też mam, mogę nagrać. G T A też mam, mogę ponagrywać. I lecimy. Ten pasek teraz dojadę do końca i będę kończył, bo kurde nie chcę, żeby mi się film długo wła-, wrzucał na YouTube'a. Bo strasznie mam słabe wysyłanie. I lecimy. Ogień. No taki. Spalił trochę tej ropy. Ale nie ma co się dziwić, jak pod obciążeniem będzie dużo palił. To normalne jest.
W ogóle piszcie w komentarze, że w komentarzach, jak wam się podoba moje intro na zakończenie i początkowe, bo jak wam się nie podoba, to mogę zmienić na jakieś inne. O, już zaczyna nam rosnąć zboże. Tutaj do końca dojadę i będę kończył. No wyjedź. Więc siemaneczko, już do następnego odcinka. Pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. Siemano.